Zobacz, czy mnie widać. Witam na moim kanale Karpiarze To My. Jestem teraz nad wodą, która, no mogę powiedzieć, że jest całkowicie dzika. Jest to stare wykopalisko potorfowe. Gdzie to jest, to nie wiem, czy mogę takie rzeczy ujawniać. Mianowicie chciałem wam zrobić takie jakby wstęp tutaj, właśnie przed łowieniem. Dopiero będę zaczynał nęcić. Wszystko opowiem wam krok po kroku, co i jak. No i poluję tutaj, powiem wam, na swoją życiówkę, na tego przysłowiowego konia. Przepraszam bardzo za plączący się język.
Przysłowiowego.
Widzicie, tutaj sobie z kolegą Danielem spożywamy po piwku. Przyjechaliśmy rozejrzeć się nad tą wodą, zobaczyć, coś się dzieje.
A też nie inaczej.
Nakręciło nas tutaj przyjechanie właśnie i spróbowanie łapać na tego karpia. No ze względu na to, że kiedyś za dzieciństwa no, widzieliśmy tutaj karpia około 10 kilo. No, ponad 10. No to było jakieś około 15 lat temu, tak? Także uważamy, że no jest tutaj właśnie ten karp około 20 kg, jednak jest go niewiele, bo no tak szacujemy około kilku sztuk, około 10, tak? Mam nadzieję, że przy dłuższym nęceniu uda się nam go zwabić, no ale jak to będzie, no zobaczymy, wszystko się okaże. Bądźmy dobrej myśli. Pokażę wam teraz wodę. Opowiem wam, co w niej się znajduje i gdzie wytypowałem miejscówki. Wezmę statyw z kamerą. Tak, to jest cała woda. Nie widać, że zaniedbana. Dookoła porośnięta grubą warstwą trzcin. Także no to miejsce jest całkowicie dzikie, tu nikt tych karpi nie łowi. No ze względu, że tu się nie da ich łowić bez pontonu, bez wywózki, tak? A każdy tu przyjeżdża coś godzinka, dwie. I to porą jesienną na bardziej spinning czy na żywca, bo jest tu mnóstwo szczupaka. No i szczupak jest dość pokaźnych rozmiarów, bo już były złapane bodajże dwie, Daniel? Dwie metrówki?
Trzy.
Trzy ponadmetrowe szczupaki. No i sam widziałem też w tamtym roku też, oprócz karpi, no lubię na tego żywca postawić jesienią.
No i te szczupaki tu są. Jest ich mnóstwo. Kiedyś się przyjeżdżało tu po karasie. Było mnóstwo karasi, teraz tego karasia jest praktycznie niemożliwe, żeby go złapać. Wszystko szczupak wyciął, zostały tylko takie większe i naprawdę trzeba nęcić go wiele dni, żeby go złapać. Tak samo mam, ale jest możliwe, żeby go złapać. Tak samo mam nadzieję, że z tym karpiem tak samo będzie, że go znęcimy i złapiemy. Już wam pokazuję, gdzie będę kładł zestawy. Tam, gdzie wskazuję palcem, dokładnie tam, przy tamtych trzcinach, wyląduje jeden zestaw. I tam jest taka wysepka malutka i przepływ. Tam jest kolejna duża wyspa, za tą wyspą dalej się ciągnie woda. Jest to woda kilkuhektarowa, nie mała, tylko większość tej wody jest zarośnięta. No i tam będę kładł kolejny zestaw. Tu na wprost, przy tych trzcinach tutaj, dalej też wywiozę zestaw na martwą rybkę, tak, żeby w dzień się pobawić ze szczupakiem. Mam nadzieję, że jak karp nie dopisze, to chociaż ładny szczupak przywali i też będzie co pooglądać. Następna moja zasiadka, odstawię tutaj kamerę. O, mam nadzieję, że mi widać. Następna moja zasiadka będzie na łowisku specjalnym Kamień. Jest to mój filmik, jeden króciutki, tylko jak nagrałem końcówkę holu jesiotra 16-kilowego. Tym razem będzie inaczej, ponagrywam film, pokażę, na jakie zestawy łowić, na jakie ja łowię. No nie wiem, czy są najlepsze, bo są na pewno lepsi ode mnie. Jestem dopiero kilku lat, jestem od wielu lat, bo od dzieciństwa łowię ryby. Także wędkarzem jestem od wielu lat, ale tak naprawdę dużymi rybami no od niedawna.
Ja się nałowiłem.
Jednak jakieś tam doświadczenie mam. Mam nadzieję, że tam mnie nie skrytykujecie od najgorszych i tak dalej, no bo może taki nie jestem. Będziemy zajmowali stanowisko numer 7 i 8. Na ósemce będzie siadał kolega, na siódemce ja. Jeden zestaw pójdzie na karpia, a drugi na jesiotra. No i zobaczymy, co to będzie. Zresztą tam porozmawiamy nad wodą, tak? Dzięki za oglądanie, za to, że mnie oglądacie, za te kilka subskrypcji, że już mam. Cieszę się nawet za każde jedno i za łapki w górę, bo w dół nie mam żadnej. Także dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnym filmiku. Cześć. Witam, jestem już w domu, wróciłem ze zwiadu, na który widzieliście te właśnie teraz na filmiku.
I mam, drodzy widzowie, do Was kilka pytań, bo nad wodą znajduje się bóbr i wydra i właśnie nie wiem, czy ona mogła mieć wpływ jakikolwiek, czy te duże karpie nadal tam mogą się znajdować, czy ta wydra bądź ten bóbr mogła tą rybę wyjeść, tak? No nie mam pojęcia co do tego, właśnie dlatego tak się waham, czy w ogóle, czy tak, czy inaczej spróbuję, będę tam nęcił, tak jak powiedziałem, i zrobię zasiadkę tą karpiową. No i dziękuję Wam za oglądanie mojego kanału. Już nie wiem, czy to zrobiłem, czy nie. W każdym bądź razie kolejny raz podziękować nie zaszkodzi. No i zapraszam serdecznie na łowisko Kamień. Znaczy, no, na samo łowisko również zapraszam, bo jeżeli chcemy łowić duże ryby, czy no mianowicie duże, no, dla niektórych niewystarczająco duże, bo tam są karpie około 10 kg wzwyż, nawet do 20. Niektórzy liczą na większe, jak każdy karpiarz chciałby jak największe ryby złapać, no ale zabawa jest przednia. Także zapraszam na filmik z moim udziałem i z udziałem kolegi Mariana. Pozdrawiamy go. Na pewno obejrzy ten filmik. No i zobaczymy, co uda się złapać. Wszystko tłumaczę nad wodą. Do zobaczenia i pozdrowionka. Trzymajcie się, cześć.